Siemane maneczko, ja jestem Manoyek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. No i słuchajcie, moi drodzy, wiem, że teraz naprawdę jest wielki szał na polskim YouTubie na Minecrafta. Ja Minecrafta lubię, ale nie znam się na nim aż na tyle, żeby fajnie go nagrywać, dlatego znam się na czymś innym. Tą grą oczywiście jest Fortnite. I tam również, jak się okazuje, można kopać, a w ziemi zakopane są albo wspaniałe, legendarne przedmioty, albo bardzo złe, trujące pułapki. Każdy z nas będzie miał trzy życia i po kolei będziemy kopali. Kto w te trzy życia zbierze więcej i lepszych przedmiotów, później będzie mógł je wykorzystać w walce, więc być może ktoś trafi jedną dobrą, a trzy złe i tak naprawdę będzie tylko walczył z jedną bronią, a ktoś trafi cały czas dobre bronie. Bronie. Dlatego tutaj szczęście będzie miało naprawdę wielkie znaczenie. Na koniec oczywiście tym, co zbierzemy, będziemy ze sobą walczyli, oczywiście o fałdolce, żeby było ciekawiej, więc wiecie, komu kibicować. Wy macie teraz pięć sekund po to, żeby stawić lajka pod tym filmem, bo inaczej każda dziura, którą wykupię, wykopię, będzie zawierała śmierć. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału z dzwoneczkiem oczywiście, żeby zawsze być na bieżąco. Brakuje mi już tylko jednej subskrypcji, więc teraz zejdźcie, zostawcie, kocham was bardzo. No i jeszcze kod Manoyek, który wesprzyj twórcę, jeżeli lubicie to, co robię i chcecie mnie wesprzeć. Kocham wszystkich, którzy to robią, a teraz już nie będę przynudzał, łopaty w dłoń, lecimy kopać. Ale zanim jeszcze zaczniemy, pozwólcie, że przedstawię wam dumnego sponsora dzisiejszego odcinka, czyli aplikację LootBoy. Jest to darmowa aplikacja na Androida i iOS-a, która pozwala wam otwierać paczki za prawdziwe pieniądze lub walutę zarobioną w samej aplikacji. Jeśli akurat nie macie nic mobilnego pod ręką, to nie martwcie się, bo działa również strona w w w kropka lootboy kropka com i tam również możecie bawić się tak samo jak na telefonach. Co jeszcze bardzo fajne, twórcy aplikacji przygotowali dla was specjalny kod, a tym kodem jest PolandGG. Dzięki niemu dostaniecie darmowe dwadzieścia diamentów i aż cztery tysiące monet, co później pozwoli wam otworzyć aż dwie darmowe paczki za dwa tysiące monet, więc darmowe rzeczy. Aby odebrać kod, musicie uruchomić aplikację na Androidzie albo stronie internetowej. Niestety na iPhone'ach nie można odbierać kodów. Następnie kliknąć w trzy paski w lewym górnym rogu, tam kliknąć przycisk Redeem Code i wpisać kod PolandGG. Co bardzo ważne, musicie napisać go tak samo jak ja, czyli duże P i duże G G. Klikamy teraz zielony przycisk Redeem i dostajemy swoje nagrody. Ale to, co chyba najważniejsze, to to, że twórcy stworzyli specjalną paczkę dla mnie, jak i dla was, czyli Battle Royalową paczkę Manoyka. W tych paczkach macie naprawdę spore szanse na doładowanie PaySafeCard lub PlayStation Store, które później oczywiście możecie przeznaczyć na fałdolce. Paczki te można kupić za prawdziwą kasę albo za diamenty, a co bardzo fajne, diamenty również jak monety można zdobywać za darmo. Wystarczy, że w zakładce Diamonds klikniecie w Diamonds Quests i tutaj wyskoczy wam masa różnych zadań do wykonania, większość z nich oparta na darmowe gry mobilne, więc Jest to naprawdę łatwe i za każde z tych zadań dostaniecie jakąś liczbę diamentów, ta liczba jest napisana po prawej stronie. A przypomnę, że moja paczka kosztuje sto diamentów, więc jak widzicie, nie jest to takie trudne. I co bardzo ważne, po otwarciu dziesięciu premium paczek, czyli tych za diamenty albo kasę, dostaniecie jedną paczkę darmową, więc opłaca się. Jako że z naszego specjalnego kodu dostaliśmy sporo monet, otwórzmy teraz paczki za dwa tysiące, czyli dla nas te darmowe, i zobaczmy, co fajnego nam z jednej takiej wypadnie. Aby to zrobić, klikamy po prostu w tą paczkę, wybieramy, ile chcemy ich kupić, my akurat jedną, i klikamy Get Now. No i moi drodzy, otwórzmy paczuszkę, cztery rzeczy i tutaj odkrywamy. Okej. Co? Co? Nie no, nice. Dostałem statek w grze World of Warships, starter pack w grze Guns of Boom, jakiegoś gift boxa w grze The Panic Room, no i to, co chyba najfajniejsze, czyli dwa tysiące monet, czyli to, co wsadziłem, odzyskałem, dostałem dodatkowe rzeczy. Koks! Jak widzicie, wszystkie te itemy mam w swoim ekwipunku, ale to, co chyba was najbardziej interesuje, to paczki Manoyka. Tak więc pięć paczek Manoyka w tym momencie zostanie przeze mnie otwartych. No i zobaczmy, co dostaniemy. Również cztery itemy z tego, co widzę. A mamy dziewięćdziesiąt darmowych dni Blue Guarda, czyli zgaduję, że jakiegoś antywirusa, pełną grę A Story of Darkness i sto pięćdziesiąt pączków w grze Hero Zero. Y, spoko, ale mamy jeszcze jakąś premium kartę i co to będzie? Okej, to jest grę El Matador, gra El Matador. Nie znam, ale pewnie jest fajna. Jak widzicie, wszystkie te rzeczy są u mnie w ekwipunku. Te ciekawsze gry dam wam jako kody w opisie. Jak widzicie, po otwieraniu tego wszystkiego naprawdę sporo monet na moim koncie zostało, a kolejne możecie zdobyć tak naprawdę codziennie, klikając przycisk Daily w lewym górnym rogu. I tak oto sto pięćdziesiąt nam wpadło na konto. Do tego są również komiksy, za których przejrzenie dostaniecie również monety. Jak widzicie, trzysta pięćdziesiąt monet za jeden komiks. Opłaca się. Więc podsumowując, strona ta ma naprawdę dużo ciekawych rozwiązań i jak sami widzicie, wcale nie trzeba wydawać się nic, żeby się naprawdę świetnie bawić. Aplikacja jest całkowicie darmowa, link do niej znajdziecie w opisie, a do tego pamiętajcie o kodzie PolandGG. Ja jeszcze raz dziękuję twórcom tej aplikacji za miłą współpracę, a teraz lećmy do Fortnite'a i zobaczmy, co tam wylosujemy. Nie, chłopaki?
A on już poleciał!
Dokładnie.
Falstart!
<laughs> Nie no, każdy...
Oszukista.
Nie, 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 bo wy chyba nie znacie zasad. My kopiemy, każdy po kolei kopie. E, więc e, jako że ja jestem tutaj e, głównodowodzącym tej ekipy, to Guzik kopie jako pierwszy.
Dobra. Twórcą.
Możesz sobie wybrać jakikolwiek, gdzie chcesz, tylko pamiętajcie, mamy, macie trzy życia.
Dobra. Ja mu pokażę, nie?
Nie, co ty robisz? Czekajcie, czekajcie, nie, nie, czekaj.
Guzik, tu. Ty.
Bo Guzik
<laughs>
To tu.
kopał, Guzik kopał trapę przed chwilą. <laughs>
Guzik, tu.
Nie mogę, nie mogę? Wszystko mogę.
To się kopie. No.
Pamiętaj, możesz tylko te, dobra.
Dobra. O! I wbijam, co nie?
Musisz tam skoczyć, no.
Ta.
Uhu! O! No nie!
<laughs> Skąd wiedziałeś? <laughs> Cały czas jest tak samo?
<laughs> Tak.
O nie!
A, okej, no bo my w sumie dwa pierwsze wykopaliśmy na, dla testu. <laughs> Dobra, Papryk, dawaj kolejne.
No.
Wybierz sobie całą, masz całą mapę do wyboru. Oczywiście potem będziemy się tymi rzeczami bili. Ja w nie podchodzę, bo tu ma duży radius hitów.
Uwaga, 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 proszę nie.
A, dobra.
Jest. O.
Co masz?
To, co masz, co masz?
Purtaweczka!
Dobra, Jolo, biorę to.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja się odsunę, nie?
Ostatni hit. No.
Jak mnie zdjęło?
<laughs> I guzika zabił!
Co?
<laughs>
Guzik ostatnie życie!
A to są trzy życia?
Nie, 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 Guzik nie, to, to się nie liczy. Guzik ma jeszcze wszystkie życia. Tak, tylko trzy życia mamy na to, żeby coś
Wiem, wiem.
Aha.
zdobyć, więc no niestety, mi nie wyszło, Guzikowi też nie wyszło, tylko Papryk miał farta, bo on zna tą mapkę na pewno.
Wow. Kurde.
Teraz Guzika tura, kopańsko.
Uwaga. Czy będzie szczęście? O! Chyba nie.
Ma coś?
Brońka?
<laughs> Nic nie ma, to net.
Dziura? No to wskakuj, wskakuj.
<laughs>
Wskakuj, wskakuj.
<laughs> Nie wierzę w to.
Dobra, moi drodzy.
No niestety, chłopaki, nie podchodźcie.
Oj, oj. <laughs>
<laughs>
Dobrze.
Ej, czy tutaj na pewno jest coś dobrego w tych, tych? Dobra, ja wybrałem swoje miejsce, bo to już się tak wydaje przyjemnie, wiecie, są laski.
Okej.
O, tu można się potem odrodzić chyba.
Mhm.
To ja też na wszelki wypadek.
No, kop.
Są laski i teraz
No, no.
I...
hop! No nie!
Dziura! <laughs>
<laughs> Dobra, może
Dobrze.
Nie wierzę w to.
pięć żyć, co?
Ej, ja widzę, ja chcę w wulkanie wykopać.
Niedobrze, niedobrze, kochani. Dobra, dawaj Papryk.
Kurde.
Guzior.
O! Jest! Do...
Co masz?
Masz coś? Co znalazłeś?
Sztucer!
O Jezus!
Okej. Jak dla mnie spoko.
A jak stąd wyjść?
Papryk. No musisz skoczyć, tutaj masz
Wykop się.
A, dobra.
taki ten.
Super.
Dobra, to chodźmy.
A to już twoje ostatni, ostatni ten, ostatni strzał papryka.
To, ja, ch ja chcę tutaj. Tylko nie wiem, które.
Dobra.
Są dwa.
I nasz też już był, co nie?
Dobra, nie.
Ja nie wiem, czy pięć. Pięć chyba będzie spoko.
Niech będzie to. O, złoty combat shotgun!
No dobra, no to, to pięć, pięć, pięć jednakże.
Jezus, jesteś O P, masz do bana.
Wiem, że, wiem, że w intro mówiłem, że trzy, ale jednak pięć, bo,
<laughs>
<laughs>
<laughs> bo teraz, ale jakbym teraz znalazł nic, ale to
No właśnie.
No to...
była wszystkich decyzja, to wy też zadecydowaliście jakby co.
Tak, tak.
Tak, tak. Ale ja mam szczęście.
To wygląda, jakby tutaj coś musiało być. No ale ty masz najlepszą broń w grze. Dobra, patrzcie, ja robię YOLO.
Niepotrzebna mi ta purtawka.
Nie!
<laughs> No i Adi bez broni.
Jezus. Jest jedna wielka dziura pośrodku wielu skał. Sprawdźmy to. O, jest coś.
No nie!
Co?
Strzelba pompka.
No
O.
Zielona.
super! Wszyscy mają
No to pogers.
<laughs>
rzeczy. Teraz Papryk.
Teraz ja kopię, tak?
No weź sobie wykop to, co?
A dobra. Jolo tu.
Dobra, jeśli tu będzie dead.
Nie będzie też to.
Dead.
<laughs>
O, o.
Czy ja naprawdę wszystko, co wybieram, to niesie ze sobą śmierć?
<laughs>
Dobra, to jak wybrałem tam, to teraz wypada wybrać to, co jest bliżej po prostu.
Może my ci wybierzemy, co?
Ej, tu mogę cheatować.
Adi, kop tu dziurę. Widać?
No? Dobra, nie będę cheatował, no to jest dead.
O,
A, co?
<laughs> Nie.
serio?
Co?
Tutaj jest wejście pod mapkę, tu nic nie ma.
Adrian, nie widzę cię. O.
<laughs> Zostajesz
Ale...
Mogę sobie...
tam teraz.
Może...
Już nie wychodzisz.
O, widzę, gdzie są pułapki teraz!
Nie, nie patrz się, wy, patrz się do
Ale cheater!
<laughs> Zawsze biorę tak, gdzie jest dużo zabudowań.
góry.
Tu nie ma zabudowań wokół, więc tutaj będzie coś dobrego. O, jest!
O, jest, co?
No.
Pistolet szary! <laughs>
Dobra, to jednak nie cheatował. <laughs>
To niezły pistolet szary.
Koks totalny, koks totalny.
A jestem blisko, to ja jestem taki leśny chłopak.
Dobra, dawaj. Ale dedówę ma w ostatniej rundzie.
To jest ostatnie piąte?
O, i siorby! No, prowadzimy.
Ostatnie kopanie papryka, więc polecam, polecam.
Uwaga.
O nie!
Uuu. Złoty heavy shotgun.
Co ma?
No nie!
No serio? Ej, daj jednego.
<laughs> Daj jednego, ja nie mam nic.
O kurde.
Aha.
<laughs>
I to jest prawdziwe ostatnie kopanie. Od tego kopania zależy, czy będę grał tylko i wyłącznie z pistoletem, czy jednak coś lepszego mi się trafi.
Wiesz, że...
Dobra, jolo. O, super!
O!
Co?
Ale...
Grappler.
Spidermano.
No niby... No nie jest najlepsze zestawienie, które mam.
Dobrze.
Ej, wiem co, wiem co możecie zrobić.
Pistolet i grappler. Co?
Bo ja mam heavy shotguna.
No.
Tradujmy się.
Możecie zagrać w coś o to, kto go wygra. Bo ja mam w sumie kombata, więc ja nie potrzebuję heavy shotguna. Więc możecie zagrać y, jeden na jeden o to, kto dostaje shotguna.
O, ty śmieciu! <laughs> Nie!
Dobra.
Nie!
A, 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 Adi wygrał.
<laughs> Czy ty to... Czy to Loczek mnie postrzelił?
<laughs>
Dziękuję pięknie. No i easy shotgun tutaj się znalazł na moim koncie.
Do.
Jaka ustawka tu poszła?
Ale teraz, teraz jest to sprawiedliwe, teraz każdy ma shotguna. To pierwszy to będzie pięć killi i ty musisz mieć sześć.
Muszę mieć sześć.
Dobra, więc mhm. a, na czterdzieści zaczynamy, ekipo.
Bez żadnych zasad.
cztery, trzy, dwa, jeden, go! Ta, bez zasad totalnie. Dobra, ja chyba wiem.
Jak high ground robi. <laughs> Ja jestem stary wyjadać, ale nie potrzebuję takich rzeczy.
No we, pajacu!
Ja! Włączyłem sobie escape! O, znowu! A! Co się dzieje w ogóle? Jezus! Ja nie... <laughs>
<laughs>
Białe ma Polak!
Nie! Co jest w ogóle?
Jest jeden killek! <laughs>
Jezu, jak mi się zlewa wszystko.
Ajajaj, myślałem, że podjąłem.
O kurde, dobra.
No we, pajacu, bo ty jesteś zbyt O P. Się bawić nie potrafisz.
Gość gra w ogóle spocony cały.
<laughs>
A!
<laughs>
Tak blisko!
Guzik!
Dostałem combat shotguna, chłopaki, czego wy oczekujecie?
Mm. O nie, spadłem se.
Papryk, pomóż mi! Znaczy, guzik.
Guzik, pomóż mi!
Ja ci mam pomóc. Ja... Dobra, idę ci pomóc.
No jak?
To ja sześć kili
Ile masz?
Last kill, guzik, uciekaj, uciekaj!
mam. <laughs>
Serio?
Nie daj mu się pokonać. Tak, on ma...
Ale już, ja już mam sześć.
A, już masz. Dobra, do dziesięciu, do dziesięciu.
<laughs> Ja mam jakieś zdupione ustawienia, jakieś...
Aaaa!
Uuu! Dobra, ile masz killi, guzik?
Zero.
<laughs>
Daj mi zabić coś!
<laughs> Guzik to w ogóle.
No nie! Mi się zlewa, co jest? A, najgorzej na świecie w ogóle w tej grze.
Dobra, to Papryk już ma pięć killi. O, Papryk, zostaw teraz nas. Skoro ty już wygrałeś.
Dobra.
Aha.
Halo. O, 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 dokładnie, tu. <laughs>
O, o, co to? Nie! Spierdzielam!
<laughs>
O, czekaj, czy ty tam byłeś teraz? Czy to był Papryk? Nie, nie. O, o, się wystraszyłem, Boże!
O, ale mu zeskoczył na łeb. Jak ja to widziałem pięknie.
Dobra, cztery kile.
O! Jest tutaj. Dobra, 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 ale cię robię, to nie, typie.
Tak, tylko że on nie potrafi edytować, pajac.
My nic nie widzimy, widzowie. Co tu poradzić na to?
No to niezły pajac.
A, spadłem se, shit!
To się boi konfrontacji.
A!
Jezus, pan guzik!
<laughs> Nie, nie no, ja jest, nie spadłem tak całkiem, okej. <laughs> Jak spadł! O nie!
No przecież ja poszedłem po ciebie.
Jesteśmy świadkami tej chwili.
Aaaa!
O,
O nie!
Dobrze!
zabił go!
<laughs>
To ja sobie dam radę. O shit, dobra. On chyba sobie da radę. No gdzie ty jesteś, no?
Ale dostaje bęcki.
Pierdzielam stąd. Gdzie ty jesteś? O!
Z pistoletu zabijam. O oh.
O, w ostatniej chwili.
Uuu, z pistoletu porobiony.
Wygrał!
Dobra, kochani, tak więc Papryk ku zaskoczeniu wszystkich wygrał bitwę streamerów. <laughs>
<laughs>
Więc Papryk, oficjalnie mianuje cię kapitanem naszej łajby.
Streamer.
O tak!
Zapraszam.
Ahoj, majtki.
Jako że Guzik był trzecim w naszym zestawieniu, Guzik niestety, ale lądujesz pod pokładem, będziesz mył nasze gacie, a ja po tacie będę majtkiem tego zespołu.
Ahoj. <laughs>
I takim oto sposobem odpływamy od was. Pewnie wam smutno, że to już koniec, ale kochamy wam. Pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie, żeby wpaść na kanały chłopaków i pamiętajcie, żeby zostać dalej tak wspaniałymi widzami, jakim jesteście. No, buziaczki, mua, pa, pa.
Mua.
Serduszko.